Cześć kochani, witam Was w kolejnej części moich strojów dnia i pomyślałam sobie, że możecie mi podrzucać pomysły, żebyśmy jakoś może tematycznie to rozwiązały, tak żebym na przykład teraz sobie pomyślałam tak, że w tym odcinku będą kolory, będzie po prostu kolorowo. Każdy zestaw, który zobaczycie, będzie taki jakiś kolorowy, właśnie różne zestawienia, jak łączyć kolory. Także to jest mój pomysł na pierwszy odcinek takiej metamorfozy tej serii, a wypiszcie swoje. Także dzisiaj Wam pokażę to, w czym śmigam. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuk w górę. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. I zaczynamy z tym, co mam dzisiaj na sobie. Dzisiaj stwierdziłam, że nie będę łączyć takich bardziej kontrastowych kolorów, tylko połączymy sobie zielenie. Tak, i miałam bardzo dużą ochotę właśnie na zieleń, więc co mam na sobie? Bluza, spodnie i torebka, jak widzicie, są w zieleni. Tutaj mam neutralną spódnicę, na której coś jest. Jakaś plama, której nie <laughs> zauważyłam wcześniej, no ale dobra, trudno. No jest, rzeczywiście, nie wiem, czy ona tak miała od początku, czy nie, ale dobra. Bluza jest z Tommy'ego Hilfigera, raczej jej już nie dostaniecie, bo z tego co pamiętam, jak ja ją kupowałam chyba w zimie czy na wiosnę, to Wam pokazywałam i tam potem te bluzy się wyprzedały, więc ja ją mam w ulubionych chyba w dalszym ciągu, więc może gdzieś jakaś jeszcze jest, nie wiem, bo nie patrzyłam dawno, ale jakby co, to oczywiście będę mogła Wam podlinkować wszystko, co będzie dostępne, no a to, co nie będzie dostępne, no to nie. Taka bluza, słuchajcie, ona jest dłuższa, ale krótsza, tak bym powiedziała, bo ona ma tutaj dosyć wąski ściągacz, dlatego ja jej nie mam tak całkiem luźno, wiecie, tak jak zazwyczaj noszę do takich satynowych spódnic, noszę w ten sposób, nie? Ale ona tutaj jest dosyć przylegająca na dole, więc nie wygląda to fajnie i pomyślałam, że dzisiaj właśnie, co mi się nie zdarza, do satynowej spódnicy zrobimy tak, żeby było trochę krócej, żeby nie zasłaniało pupy. No tak o, widzicie, więc bluza taka z reglanowymi rękawami jest w takim ostrym, zielonym kolorze. <laughs> Do tego mam spódnicę. Spódnica jest z Zary z wyprzedaży sprzed roku albo 2 lat, chyba sprzed roku. I dzisiaj ją mam na sobie pierwszy raz i no właśnie, nie widziałam tego. Nie wiem, czy ja ją teraz urąbałam jadąc autem, ale to wydaje się raczej takie niezbyt świeże. No trudno, nie zauważyłam, będę chodzić w takiej satynowa, ale jak widzicie, to jest taka matowa satyna. Widzę, że ona jest trochę prześwitująca, bo patrzcie, ja mam kolarki takie, żeby mi się tutaj uda nie obcierały, żeby nie prześwitywało właśnie, żeby jakby na pupie to gładziej wyglądało, więc nawet widzę, że jak tak jakby napnie mi się, na, może nie tyle napnie, co przylega do nogi, no to jest trochę prześwitująca, ale no mówię, problem rozwiązany.
I to jest taki neutralny akcent, który jakby ma spajać, bo mamy tutaj, widzicie, więcej odcieni tej zieleni i on ma jakby spajać całość, nie dawać takiego wrażenia chaosu, tak uspokajać. Kolejna rzecz to jest torebka. Tu mam zamszową torebkę kupioną na stronie Kristorebki. I tutaj nie będę się zagłębiać. Wydaje mi się, że to są po prostu chińskie, bo oglądałam kiedyś takiego faceta, który mówił, że nawet jak tylko wszyją zamek we Włoszech, to mogą mówić, że to jest włoska produkcja, a nie, ta jakość jest okej, ale szału nie ma, tak bym powiedziała. Więc taka zielona, zamszowa torba. I jak widzicie, mam tutaj zestawienie ciemniejszego i jaśniejszego zielonego koloru. No i do tego mam moją ostatnią zdobycz też z Zalando Lounge, czyli Gazelę, Adidas Gazelle, też właśnie w zielonym kolorze, z takimi neonowymi sznurówkami i neonowym z tyłu zapiętkiem. No i jak widzicie tutaj te kolory, tak jakby mówi się, że nie ma chaosu, jak w stylizacji są maks 3 odcienie danego koloru. No ja mam tutaj 4. <laughs> Ale no właśnie, o co chodzi? One są oddzielone od siebie, tą właśnie spokojną spódnicą. Także popatrzcie, ciemniejszy zielony na butach bardziej pasuje do torebki, bardziej jakby to jest ten zielony, a bluza ze sznurowadłami są bardziej takie wyraziste, ale całość w dalszym ciągu jakby jest scalona, nie? Przez to, że to oddzieliłam. Może jakby te buty były, nie wiem, tutaj bliżej, to już by było jakoś tak bardziej chaotycznie. No jest to proste zestawienie i tak wam chciałam pokazać, zacząć od takich najprostszych rzeczy. I do tego mam jeszcze okulary kupione na Zalando Lounge z Love Moschino chyba, które zawsze na mnie widzicie, jedne z tych, które zawsze na mnie widzicie, więc tu się nie ma co zagłębiać. Na paznokciach też to co zawsze, czyli baza z Indigo Blush. Tak stwierdziłam, że będę ją nosić, dopóki jej nie wykończę. I na ustach Maybelline Color Sensational, odcień 50 Dusty Rose, konturówka też coś, co non-stop ostatnio noszę, aczkolwiek już niedługo, bo myślę, że jeszcze mi wystarczy na 2-3 razy może. Także to jest mój strój na dziś. Mam nadzieję, że się Wam podoba. No i piszcie te pomysły. Kolejny dzień, kolejny zestaw. Miało być kolorowo, ale dzisiaj jest troszkę mniej kolorowo, bo po prostu w takim jestem nastroju. No tego zestawu nie zobaczycie w żadnym filmie, bo dzisiaj jestem w galerii tylko dlatego, że musiałam zwrócić coś z Zary, bo mogłam zwrócić do dzisiaj. A wczoraj umarł Maciek, <laughs> więc nie miałam ochoty na jakieś kolory wielkie, tylko założyłam po prostu takie rzeczy, które noszę, jak chcę szybko coś na siebie założyć, czyli spodnie. Spodnie z Zary kupione na wyprzedaży rok temu bądź 2 lata temu, chyba rok temu za jakieś 30 zł pewnie. Poliestrowe, wężowy wzór, bardzo je lubię i bardzo często je noszę. Wy mnie nie widzicie w nich często, ale ja bardzo często je noszę, także takie luźniejsze, super są. Już Wam wiele razy mówiłam, że to jest jeden z moich takich fajniejszych zakupów mimo składu. Co mam dalej? Dalej mam top z Bonprix, taki zwykły z setów, chyba tam są po 2 czy po 3 takie bawełniane topy, różne kolory można dopaść, więc ten top, on jest dosyć długi, ale dzięki temu, że te spodnie są luźne, no to nie widać tego. I tutaj mam jeszcze kurtkę, którą pewnie już widziałyście w ostatnim takim wyprzedażowym mierzymy domowym, brązową, chyba z lnu to jest, o ile dobrze pamiętam, kupioną na wyprzedaży. Właściwie to jest fason takiej kurtki z kołnierzem, ale tak naprawdę materiał jest jak koszula, no bo to jest aż, widzicie tutaj na rękawach, myślę, że widzicie, że aż prześwituje mi ręka, taki cienki len, tak o, tak myślę, że jak pokażę, to będzie widać tutaj, nie? Że to jest cieniutkie, tylko właśnie taki kurtkowy fason ze ściągaczem i tutaj z takim luźniejszym rękawkiem, z kołnierzykiem i ze złotym wykończeniem zamka i guzików tutaj na rękawach. I do tego, do brązu. Co zostawiłam do brązu? Do brązu zostawiłam taki pudrowy róż, bo pudrowy róż z brązem się zgrywa. Aczkolwiek ja tutaj dzisiaj się nie zastanawiałam wielce, po prostu. Tak, więc to też jest takie ciekawe zestawienie kolorystyczne, które chciałam Wam pokazać, bo jak boicie się, że brąz Was przytłoczy, to można go rozjaśnić takim pudrowym różem i to jest taka szopera z Tommy'ego Hilfigera. Nie wiem, czy one jeszcze są dostępne, nie pamiętam, bo to też już nie jest jakaś nowa kolekcja, taka różowa szoperka, tą chyba kupiłam 2 lata temu. I do tego jeszcze Birkenstocki, też właśnie takie różowe. No zrobiłam trochę takie klisze, pudrowa torebka, pudrowe buty w pudrowym różu. Birkenstocki Arizona z zamszu naturalnego, bardzo wygodne, bardzo lubię je nosić. Więc chciałam Wam pokazać po prostu takie zestawienie, które też, no, <laughs> każde praktycznie będzie w kolorach, no chyba że się ubierzemy na czarno, na biało albo na jakiś monokolor. Takie, które jest no, też takie rzadziej spotykane, a fajnie te kolory ze sobą korespondują. No i nie jest tutaj też za ciężko właśnie przez te spodnie, które dodają takiej, jeżeli chodzi o kolory oczywiście, lekkości temu wszystkiemu. I mam jeszcze okulary z Love Moschino, czarne, tutaj z tymi zausznikami białymi, no też w jakiś sposób się tam wkomponują, nie są takie zbyt przytłaczające. Także to jest mój strój na dziś. Idziemy dalej. Kolejny dzień, kolejny strój dnia i widzę, że coś mi tutaj się spodenki ubrudziły czymś. No ale trudno. Dobra, słuchajcie, dzisiaj postawiłam na czerwony motyw po prostu. Nie mieszałam jednak kolorów. Tak jak Wam powiedziałam w poprzednim zestawie, Nie czuję się na siłach, <laughs> żeby jakoś kolorowiasto. Tak jak, że tak powiem, to jest i tak bardzo pozytywny outfit, jak na moje samopoczucie dzisiaj. W każdym razie, słuchajcie, co mam? Mam na sobie koszulkę z Bonprix, taką w czerwone paski i z napisem tu C'est la vie, amour chyba, amor, coś takiego. To jest taka większa koszulka, grubsza, nieprześwitująca, z obniżoną linią ramion i właśnie wykończona tutaj jakby u góry tym ściągaczem białym i mamy czerwono-białe cienkie paseczki, przez co ona nie jest taka przytłaczająca, przez to, że raz jest wykończona tutaj właśnie na biało i że te paski są dosyć cienkie. Do tego zostawiłam shorty, które no właśnie ubrudziłam, <laughs> widzę. Shorty z Zary z obecnej wyprzedaży, która teraz nie wiem, czy jeszcze trwa, czy już się skończyła, jak zobaczycie ten film, ale z tej obecnej białe shorty, jakieś Mamy Rigid, coś tam tak się nazywają. Zwykłe białe szorciki tutaj z podwiniętymi nogawkami, też Wam je pokazywałam w którymś mierzymy. I tak naprawdę tutaj największym chyba akcentem kolorystycznym są buty. Buty Gazelle czerwone z takim koralowym, łososiowym, widzicie, połączeniem. I no, te buty też Wam pokazywałam w niedawnym mierzymy obuwniczym. Natomiast tam zwróciłyście uwagę i ja też, że one mają te języki takie białe i że to dziwnie wygląda i w ogóle, no ale właśnie, wtedy widziałyśmy je tylko solo, nie? Same nogi i buty. A tutaj ten biały język całkiem fajnie się wkomponowuje, jak jest taka jaśniejsza stylowa, jaśniejsza góra. Nie wiem, czemu zawsze tak mam, że mimo, że te... Znaczy wiem, jak to jest podwinięte, to zawsze jedna nogawka mi wchodzi na drugą w ten sposób i mnie to strasznie <laughs> denerwuje. No ale dobra, nieważne. W każdym razie buty Gazelle są bardzo wygodne. Bardzo wygodne. To są buty, które jakby zakładam pierwszy raz i śmigam i nic mi się złego nie dzieje, także takie buty do tego zestawiłam. I jeszcze torebka, torebka worek, to mi najbardziej pasowała, tu mi kabel wystaje od powerbanku. Torebka worek od Karla, którą też często u mnie widzicie. Ona ma taki ciemniejszy napis i tutaj lamówki jakby, znaczy nie tyle lamówki, co te krawędzie są czarne, więc to w jakimś tam stopniu koresponduje z tym napisem, który tutaj jest na tej koszulce i z tym serduszkiem. Także stwierdziłam, że spoko. Do tego mam zegarek Baby G, ten, który też często u mnie widzicie, taki właśnie różowo-biały. No i okulary dzisiaj akurat tych używałam jadąc autem, więc te ze mną zostały. One tutaj może nie pasują jakoś wielce, ale szczerze mam to w nosie. Bardziej się przejmuję tym, że jestem dzisiaj w galerii i kręcę dla Was Zarę i z domu wychodziłam z normalną twarzą, a robi mi się tutaj taka wielka podskórna dioda. Także tym się bardziej przejmuję. Tak, także to jest strój na dziś. Taki, wiecie, zwykły, prosty. Nie miałam siły ani ochoty kombinować, także tak wyglądam dziś. Idziemy dalej.
Kolejny dzień, kolejny zestaw i tak, no jak widzicie, nie utrzymałam kolorów, nie utrzymałam kolorowych ubrań. Jednak chyba ja nie lubię się ograniczać po prostu. Raz lubię tak, raz lubię tak. Co mam dzisiaj na sobie? Pierwszy raz założyłam sukienkę z Zary, którą kupiłam przy okazji przeglądu wiosennych wyprzedaży, czy tam wiosenno-letnich. Tak, ona była później na wyprzedaży, ale no, kupiłam ją w normalnej <laughs> cenie, więc stwierdziłam, że grzechem byłoby jej nie założyć, bo kosztowała dużo po prostu. To jest lniana sukienka, czy jakaś mieszanka z lnem, taka chłopka, taka w stylu rustykalnym, wiązana tutaj na paseczek. Można ją też luźno dać, bo widziałam, że na stronie ona była luźno puszczona, ale można ją też związać. Zapinana tutaj na guziczki z takim okrągłym dekoltem, z malutkim wcięciem tutaj u góry. W ogóle jestem trochę różowa, bo wczoraj się miałam okazję opalać i teraz to widzę. Chociaż wiecie co, ja się chyba opaliłam teraz, jak robiłam sobie przerwę w nagrywaniu i siedziałam na zewnątrz. No może, nie wiem, w każdym razie. Tak, super jest ta sukienka, świetnie się w niej czuję, jest luźna, jest komfortowa i jest prześwitująca. Natomiast ja pod spodem jak zawsze mam po prostu taką, znaczy jak zawsze, czasami mam spodenki, tu mam akurat półhalkę z Intimissimi, jakbyście szukały i właśnie mi się przypomniało, że muszę dzisiaj iść do Intimissimi i kupić sobie bieliznę. Taka właśnie półhaleczka cielista, ona robi robotę, wiecie, nic mi nie widać, nic mi nie prześwituje. Także taka sama sukienka w sobie ma neutralny kolor, no piękne bufowane rękawki, ona jest reglanowa tutaj u góry, więc przy moich szerszych ramionach ona tak ładnie, widzicie, zwęża tę górę. No jest przecudowna po prostu ta sukienka, cieszę się teraz bardzo, że ją kupiłam. Co do niej zostawiłam? Torebkę, taki koszyk i to jest prawdziwa słomka, to już Wam pokazywałam, ja ją chyba z 2 lata temu kupiłam. To jest Bonprix i to jest taki koszyk słomkowy po prostu, to jest prawdziwa, prawdziwa słoma. On był opisany, pamiętam, na stronie jako to, że z papieru to jest, to nie jest papier, to jest prawdziwa słomka, ona nawet pachniała takim, wiecie, siankiem, także bardzo lubię tę torbę, ona jest świetna, bo jest praktyczna, patrzcie, ma takie dwa długie ucha i, bo ucha, nie uszy, taka jest odmiana prawidłowa, i krótkie, jak chce się ją nosić w ręce, więc można ją nosić tak i tak. Jest hiperpojemna i jeszcze jest lekka sama w sobie bardzo, więc lubię ją i myślę, że do takiej właśnie rustykalnej sukienki ona też idealnie się tutaj zgrywa. A na nogach, tak, nie myślcie, że zapomniałam o tej marce, jak ona już nie funkcjonuje w Polsce, bo chodzę w tych butach OKB. OKB, jedne z moich ulubionych butów na lato, takie japonkowe sandałki, akurat te są w beżowym kolorze. Mam je w kilku kolorach. Współpracowałam z marką OKB przez lata, no ale, że tak powiem, wycofali się z Polski i Gdzieś tam można jeszcze jakieś pojedyncze sztuki pewnie kupić na jakichś sklepach innych może, ale no już sama strona chyba nie działa. Natomiast to są jedne z najwygodniejszych butów na lato. One są z tworzywa takiego specjalnego, to jest trochę jak Melisa, nie? Z takiego specjalnego tworzywa i są po prostu hiperwygodne. No uwielbiam. Wiem, że dla niektórych noszenie japonek to jest nie do przejścia, posiadanie czegoś między pierwszym a drugim palcem, ale mi to nie przeszkadza. Także takie właśnie dzisiaj bardzo letnie rzeczy. Jest gorąco, jest przyjemnie, jest totalnie letnio i okulary, które trzymają mi włosy po prostu, czyli te Love Moschino. Myślę, że w poprzednim tym też chyba je miałam, albo no, ciągle je widzicie, więc tutaj się nie będę zagłębiać. Także taki look na dziś, taki bardzo chill, bardzo lekki, fajnie się czuję, podoba mi się to. Nie jest to kolorowe, no mogłabym tutaj, wiecie, was bajerować, no ale nie ma tutaj zestawień kolorystycznych, jakichś różu z zielenią, z fioletem i tak dalej. Nie, po prostu ubrałam to co czułam, że mam ochotę. Może taki film o kolorach bym nakręciła tak w domu po prostu, żeby się nie ograniczać w tych stylówach moich. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie pomysł umarł. I co jeszcze? Tyle. No. Widzicie, że się uśmiecham, więc nastrój, w sensie wraca mi, wracam do normalności coraz bardziej. Jest lepiej. No, zapraszam Was na kolejny zestaw. Kolejny dzień, kolejny zestaw. Dzisiaj postanowiłam ograć sobie te spodenki z Mormois, które niedawno widziałyście w takim domowym mierzymy. One mi się bardzo podobają. Bardzo fajne są. Są trochę za duże, ale w ogóle coś, czego nie zauważyłam, jak robiłam dla Was mierzymy, to one są do wyregulowania. Je tutaj można w pasie wyregulować, więc pewnie troszeczkę tam ścieśnie w którymś momencie. W każdym razie taki spokojny zestaw letni z krótkimi właśnie spodenkami. Co mi się w nich podoba, to to, że one są krótkie, ale nie za krótkie, nie bardzo krótkie. Nie są takie, że tak powiem, odsłaniające pupę. Z tyłu też fajnie leżą, bo rzadko się u mnie zdarza, żeby mi coś nie właziło po <laughs> prostu w tyłek. I te spodenki akurat tak idealnie są skrojone na moje kształty, że tak to ujmę. Mają takie fajne, szersze, luźniejsze nogawki, więc one tutaj ładnie dobudowują sylwetkę. Jak macie taką prostą sylwetkę jak ja, no to jest taki trapezik, to jest bardzo, bardzo w punkt. Dobra, co zostawiłam z tymi spodenkami? Generalnie są super, bardzo fajne, jak coś to polecam, skład fajny, jakość fajna, więc jak coś. Dobra, co mam do tego? Do tego mam koszulę z Zary sprzed kilku sezonów, ale one się pojawiają co sezon. Nie wiem, czy w tym roku też były. Akurat w tym wydaniu kolorystycznym, a ja coś kojarzę, że też były takie błękitne, lniana. O ile dobrze pamiętam, to jest 100% lnu i ja ją sobie dzisiaj tak zawiązałam. Tu mi trochę za dużo Jakby się zbiera i robi mi się trochę taka bulwa i mnie to irytuje, <laughs> ale no, to można tam podwinąć i tak dalej, więc zawiązałam ją sobie ten taki supełek. Tu mam dzisiaj okulary nie na głowie, bo stwierdziłam, że jakoś takie włosy mam dzisiaj, że w miarę mi się to wszystko trzyma. Zobaczymy, co <laughs> będzie później. Tak, także koszula lniana, ona jest z długimi rękawami, ja widzicie, podwinęłam sobie tutaj rękaw. Tak to wygląda z tyłu, więc wydaje mi się, że całkiem niegłupia. Tutaj torebka, o, przyplaskuje, ale tak to się prezentuje z tyłu. Okulary z Guessa, z Zalando Lounge to standard. I mam taki top bando biały z Zary sprzed kilku sezonów. Teraz w kolekcji letniej też te topy bando były. Nie wiem, czy takie same, ale też były topy bando. Taki po prostu, wiecie, bez ramionczek. No i biustonosz bez ramionczek. Tutaj to jest jakiś vintage. Jeszcze po mojej babci. Jakiś taki z cyrkoniami wisiorek i do tego dołożyłam srebrną żmijkę. Nie pamiętam skąd, z Temu chyba, tak mi się wydaje. Także to są te dodatki i mam jeszcze torebkę, która zwykle używam jej jesienią, ale jakoś tak dzisiaj mi siadła z tymi butami i z tymi spodenkami. To jest torebka z serii Signature od Karla Lagerfelda, taka większa troszeczkę, nie ta najmniejsza. No i właśnie tutaj taki spokojny, kolorystyczny dodatek przygaszony. Mam chłodne spodenki z takimi chłodnymi beżami. Fajnie się właśnie błękit zgrywa i tutaj trochę ciemniejsze. A na nogach klapki. Klapki Vagabond. Wydaje mi się, że to jest model Erin, ale nie jestem pewna na 100%, czy on się tak nazywa. Jego też można dopaść niestety w innych wersjach kolorystycznych, bo to była najfajniejsza. Na Zalando Lounge. Nie pamiętam, gdzie ja konkretnie kupiłam. Nie tam. Kupiłam pewnie na jakimś Answearze. Tak, także takie klapeczki wygodne, na grubszej podeszwie, jak widzicie. No, sporo w nich chodzę, rzadko mnie widzicie, ale sporo w nich chodzę. Także to jest zestaw na dziś i na ustach MAC Mer, jakby co. Także tak się prezentuje. Widzicie, przekonałam się, w sensie olałam trochę celulit i <laughs> stwierdziłam, że będę chodzić w krótkich spodenkach. Może nie w takich hiperkrótkich, bo no nie czuję się jakoś tam wielce komfortowo, jak są takie super krótkie, ale taka długość jest dla mnie ok, także idziemy dalej. Ostatni dzień tego filmu i ostatni zestaw, który możecie na mnie zobaczyć. Tak, kupiłam tę bluzkę z Zary za dużo pieniążków, jak dla mnie, na mój portfel. Widzę, że już się pomięłam, mimo że ją całą parownicą przeprasowałam, więc jest to rzecz mnąca. Słuchajcie, to jest bluzka z nowej kolekcji, teraz tej przejściowej, wiskozowa, właśnie taka w vibe'ie Chloe czy Zimmermana, trochę tego, trochę tego powiedziałabym, jeżeli chodzi o trendy na jesień, zimę 2025-26, bo takie właśnie rzeczy były na wybiegach. No, cudna jest ta bluzka, strasznie mi się podoba i Długo mi w głowie siedziała, koniec końców ją właśnie zamówiłam. Mamy tutaj mnóstwo różnych falban, takie też tutaj jakieś koronki i tak dalej, więc fajna jest. No jest to mgiełka z tyłu, jak widzicie, prześwituje, widać tutaj linię spodni i topu. Pod spodem mam top, bo ona ma duży dekolt i jak ją dzisiaj sobie szykowałam, to zapomniałam, że miałam sobie podszyć tutaj, żeby był troszkę mniejszy. No i stwierdziłam, że założę top, żeby tutaj było, wiecie, żeby mi nie było po prostu dekoltu za bardzo widać ponad to, co toleruję sama. Dobra, i do tego mam spodnie, które widzę, jakiś kłaczek się do nich przyczepił. Spodnie z wyprzedaży z kolei z Zary. To jest model, nie pamiętam jak on się nazywa w tym momencie, ale taki, który się pojawiał przez co najmniej 2 sezony, jak nie więcej. Mam takie spodnie w brązie, uwielbiałam je nosić zimą, jesienią, wiosną. I teraz na wyprzedaży kupiłam sobie jeszcze właśnie w takim żółtym, jasnym kolorze, więc tak to wygląda. Tak sobie to zestawiłam jedno z drugim. W sumie ta koszula też jest taka właśnie żółtawa, nie? Bluzka właściwie. Do tego mam torbę z Bonprix i ona wyrasta na jedną z moich chyba ukochanych, najbardziej ukochanych toreb ostatnio. Często ją widzicie, a jeszcze częściej ją noszę. To jest taka zamszowa, z naturalnego zamszu skóra. Torba, widzicie, większa, pojemna, tutaj z takim jakimś przewarkoczem, łańcuchem, takim też z zamszu. I ona ma tak fajnie neutralny kolor, wiecie? Bardzo ją dlatego lubię nosić do właśnie takich zestawów trochę bardziej w kierunku, nie wiem, jakimś tam boho powiedzmy. Dobra. I co dalej? Buty. Buty chyba były te same w ostatnim zestawie, który widziałyście, który już parę dni temu nagrywałam. O, widzicie, aparat mi się zrąbał w telefonie. Dzisiaj właśnie ma mi przyjść nowy telefon do paczkomatu. On się schrzanił tutaj. To są sandały z OKB, czyli marki, która była przez lata w Polsce, ale już niestety jej nie ma. Ja je uwielbiam, takie japonkowe sandałki uwielbiam po prostu. Mam kilka par tych butów i bardzo, bardzo je lubię. Zawsze wam je chwalę, od lat wam je wychwalam, także jakby co, to jest dół. No też, żeby było tak lżej, nie? Bo próbowałam też troszkę jakichś cięższych butów, muli i tak dalej, ale przez tę długość spodni to wszystko wyglądało po prostu na dole za ciężko. Myślę, że to jest takie idealne rozwiązanie, właśnie takie cieniutkie sandałki, które są, a jakoby ich nie było, tak. Co jeszcze mam? Mam jeszcze tutaj, to jest chyba z H&M, jakieś takie serduszka na łańcuszku, takie wiecie, żeby coś tutaj było pod szyją. Top jest z Intimissimi, ma kilkanaście lat, myślę, już taki elastyczny. Właśnie, ostatnio Wam mówiłam, że muszę iść do Intimissimi i zapomniałam, a dzisiaj pójdę. Tak, no i okulary. Okulary są tu tylko dlatego, że po prostu zapomniałam je ściągnąć. Nie pasują mi <laughs> jakoś wielce, ale zapomniałam je ściągnąć po jeździe autem. Także to jest zestaw na dziś. Powiem Wam, że bardzo fajnie się w tym czuję. Bardzo mi się podoba, jak w tym wyglądam. Podoba mi się po prostu. Taki This is it. Mam takie this is it, a to jest dla mnie najważniejsze i może wiecie, no nie każdemu musi się podobać, ale mi się podoba. Zresztą no come on, nie zakładam rzeczy, w których się fajnie nie czuję i które mi się nie podobają. Także to był ostatni zestaw, chyba wyszło 6. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Linki do rzeczy, które mogę Wam podlinkować, będziecie mieć podlinkowane w opisie. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie proszę kciuk w górę i podbijcie film, jeżeli macie taką opcję. Pa!